Adam Żukiewicz. Karma. Wiele działań ma swój cel. Dobre wraca jako szczęście. Z kolei zło zostawia nas samych. Próbuję to poskładać. Czy to ma związek z reinkarnacją? Tego nie wiem. Przez całe lata szukałem odpowiedzi, zatopiony w wiecznej mgle. Jestem sam wśród nocnej rosy. Teraz czuję, że jesteś bardzo skryta i nieufna. Wiem, że ktoś wyrządził tobie krzywdę. Chciałbym, byś się przede mną otworzyła, byś zobaczyła, że dojrzałem do tego, by kochać i chronić cię przed złem tego świata. Chciałbym tu stać obok ciebie i mocno cię przytulić.